Siema, siema, siema! Jak się czujecie? Mam nadzieję, że dobrze. Słuchajcie, mam do was nową serię. To będzie seria tako z opisami gatunkowymi, ale jak już usłyszeliście, będzie to seria po śląsku. Dzisiaj, jak jeszcze nie wiecie, to wam podpowiem, będzie w opisie kędzior. Nazwa łacińska to jest Tliltocatl, a dawniej Brachypelma albopilosus Nicaragua. W tym wypadku Nicaragua, bo generalnie jest jeszcze Honduras i parę innych odmian. Ale e, przyjmijmy, że dzisiaj opisujemy Tliltocatl albopilosus. A więc, jako szkarada na początek. Takie pytanie na bank zadał se każdy, kto choć przez chwilę myślał poważnie o rozpoczęciu przygody z pająkami. Prezentowany dzisiaj ptasznik z pewnością jest opcją godną uwagi. Występowanie. Tliltocatl albopilosus, podobnie jak brachypelmy, do których jeszcze niedawno należał wspomniany Tliltocatl, naturalnie występują głównie w wyżej położonych, wilgotnych lasach Ameryki Środkowej, chociaż możecie go też spotkać w Kolumbii i Wenezueli, albo u mnie w terrarium. Wygląd, rozmiary i długość życia. Dominującymi kolorami są czarny, ja, czarny jak nasz śląski wągiel, i brązowy. Kędziory są uważane za jedne z najbardziej kudłatych ptaszników na świecie. Zwłaszcza odmiana Nicaragua, którą widzicie tu na filmiku. A jak sama nazwa wskazuje, pochodzi on właśnie z Nikaragui. Kudły dla odmiany są jasno brązowe. Chociaż na filmie to też widać, ja by raczej powiedział, że to jest taki y, jasno-szary. Dorosłe samice osiągają do ośmiu centymetrów długości ciała i szesnaście w rozstawie szłapów. Tu właśnie macie, no już chyba dorosła samiczka. Szału nie ma, ale mogło być gorzej. Samce standardowo mniejsze, około sześć D C. D C, czyli ta długość ciała. Jak rozchodzi się o długość życia, to jest imponująco, bo samice dożywają nawet dwudziestu lat. Samce zdychają po około roku od ostatniej wylinki. Wylinka to wiecie, to jest takie ściepanie, ściepanie skóry u ptaszników, między innymi. A ostatnia wylinka w przypadku samców yy, polega na tym, że pojawiają się u niego haki na przednich odnóżach i bulbusy. Bulbusy to na nogogłaszczkach są takie, wiecie, takie są grubsze i tam się zbiera nasienie. Czyli łącznie samiec żyje od pierwszej do ostatniej wylinki około dwa trzy lata. Dymorfizm płciowy. Samice są o wiele masywniejsze od samców i mają krótsze odnóża. No tutaj jak widzicie, ta dupcia jest fajno, tako okrągło i te odnóża nie są jakieś spektakularnie długie w porównaniu do reszty ciała. Samce po ostatniej wylince mają te bulbusy, o których godą. Ten sposób rozpoznania jest dobry tylko wtedy, jak macie dorosłe osobniki. Przy mniejszych, w celu określenia płci, niezbędne będzie zbadanie wylinki. Najlepiej robić to przy dwa D C i więcej, chyba że się znosz i masz mikroskop. Lupa też będzie pomocna przy seksowaniu. Seksowanie to właśnie rozpoznanie płci.
Ja korzystam z mikroskopu kieszonkowego za czterdzieści złotych na Allegro i wspomagam się opinią ludzi z grup facebookowych, ale pamiętaj, że myli się nawet zawodowiec. Aktywność. Pająk jest aktywny przez całki czas, jednak lepiej trzymać go w półmroku, ponieważ zdecydowanie bardziej lubi ciemność i jest wtedy aktywniejszy. Terrarium i warunki. Młode osobniki omawianego gatunku z powodzeniem można trzymać w kliszówkach, później proponuję stopniowo przestawiać się na pudełka po sałatkach albo inne plastikowe pojemniki lub małe terraria. Dorosłe kędziary nie należą do największych przedstawicieli pajęczaków, ale li-, liliputami też nie są, więc idealne wymiary terrarium to około trzydzieści na dwadzieścia pięć na dwadzieścia. Wiecie, trzydzieści na szerokość, mm, dwadzieścia na głębokość albo na długość, jak kto woli, no i dwadzieścia wysokości. Terrarium nie może być fest wysokie, bo braszki i tliltocatl to melepety i ślecą, jak ślecą z dużej wysokości, może się to skończyć śmiercią przez uszkodzenie odwłoka. W rozmiarze terrarium chodzi o to, żeby pająk miał się jak obrócić, a nom ma być wygodnie futrować i opiekować się zwierzęciem. Futrować to znaczy karmić. Najlepsza wilgotność dla tego gatunku to około siedemdziesiąt pięć procent. Wiecie, trochę więcej niż macie w doma. Styknie pryskać wodą w jeden róg terrarium i będzie git. Do mierzenia wilgotności używa się higrometru. Chociaż ja osobiście nie używam. Temperatura powinna wynosić mniej więcej dwadzieścia siedem stopni, ale przy dwudziestu trzech, a nawet dziewiętnastu stopniach pająk też dorada. Generalnie temperatura pokojowo styknie. Wiecie, jak macie gorąco w doma, to pająk będzie fez, y, miał apetyt i będzie szybko rósł. Niezbędna jest też grubo warstwa podłoża, sześć centów dla dorosłych osobników. Skiż tego, że nasze pluszaki fedrują, czyli kopią, richtig jak grubiorz, czyli naprawdę jak górnik. Jeżeli łazi o wystrój, to u młodych ptaszników spokojnie możemy się wstrzymać z dodawaniem czegokolwiek oprócz ziemi. Większe osobniki powinny mieć dostęp do kryjówki w postaci połowy łupiny orzecha kokosowego czy kawałka kory o odpowiednich kształtach. Tutaj zaznaczam, że łupiny w wilgotnych terrariach lubią pleśnieć, więc zamiast tego możemy użyć kamieni. Ja tutaj mam też kawałek kory, no ona tak jakoś tam daje radę, ale właśnie też jest w tej suchej części terrarium. Część substratu możesz pokryć mchem, co by to gryfnie wyglądało. Jeśli jest to mech przytargany z lasu, to musimy wcześniej pozbyć się niechcianych pasażerów na gapa, takich jak insekty. W tym celu wkładamy mech na kilka godzin do zimnej wody, co by wszystkie owady wypłynęły. Pamiętaj, że wynoszenie mchu z lasu jest nielegalne. Reszta wystroju to już tylko kwestia naszego gustu. Sadzenie roślin jest zbędne. Ja tu miał, y, y, trzykrotka w rogu i wam powiem, wytargano zostało. Nie, nie, jakoś inna roślina, nie trzykrotka. W każdym razie było to wytargane od razu. Albopilosus lubi przebudowywać swoje terrarium i taka roślinka zostanie w krótkim czasie wykopana czy też zniszczona. Oczywiście flora w terrarium daje bardzo ładny efekt, więc, y, możemy po prostu dać sztuczne rośliny, które wyglądają bardzo fajnie, a co ważniejsze, nie zostaną przez kudłacza zniszczone i nie wymagają dodatkowej troski. Niezbędnym elementem w terrarium powinna być też miseczka ze świeżą wodą. Wiecie, na sucho to ani trawa nie rośnie. Co do oświetlenia, To od ośmiu do dwunastu godzin będzie dobrym oświetleniem. Żywienie. Pokarm dobieramy do rozmiarów ptasznika. Młode karmimy wylęgiem świerszczy, karaczanów, larwami much, potocznie zwanymi pinkami, a większe larwy to mady. Owady te możemy nabyć w każdym sklepie wędkarskim. Larwy mączników też będą dobre, tak samo jak muszki owocówki. Pająki wyczuwają drgania, dlatego ruchliwe owady szybciej padają ich ofiarą. Jeśli jednak obawiamy się o to, że mącznik młynarek albo larwa muchy zakopie się w podłożu, to można uciąć i, i głowa i wtedy podać ptasznikowi. Jeśli nie interesuje się on ofiarą, to możesz lekko szturchnąć larwa długopisem, pensetą albo czym tam chcesz. Gdyby i to nic nie dało, to należy zostawić kędzierzawca w spokoju i po-, poczekać, aż sam zacznie jeść. Martwe owady usuń tego samego dnia, aby zapobiec powstaniu pleśni. Młodego osobnika śmiało można futrować co dwa dni, a dorosłe co cztery pięć. Jo dorosłe karmia raz w tygodniu. Podrośnięte lub dorosłe okazy karmimy dorosłymi, y, świerszczami, karaczanami albo szarańczami. Zachowanie i pozostałe informacje. Tliltocatl to skrajni pacyfiści, atakują fest rzadko. Trzeba im wciść paluch pod kły, żeby bajsnął. Bajsnął, czyli ugryzł. Ale wyczesują woski parzące z odłoka, które powodują nieprzyjemne swędzenie, a u alergików mogą być przyczyną duszności. Tliltocatl albopilosus jest znany ze swojego łagodnego temperamentu. Raptus to on nie jest. Pająk mo lajtung, czyli jest powolny i nie wykonuje zwykle gibkich ruchów. Sytuacja ta zmienia się diametralnie podczas polowania. Wielu hodowców, którzy do tej pory znali ptasznika kędzierzawego jako powolne zwierzę, zmieni zdanie, kiedy zobaczy, z jaką szybkością i precyzją atakują on, atakuje on swoja ofiara. Albopilosus jest pająkiem polecanym dla początkujących hodowców, głównie z tego, że są fest łagodne, mają słaby jad i sporo odporność na błędy początkujących hodowców, takie jak przesuszenie lub za mało żarcia. Co do jadu, pamiętaj, że jak masz uczulenie, toś jest w czarnej dupie, ale o tym pewnie wiesz. W internecie pisało, że lubią głodówki i wolno rosną. Powiem wam, że ja mam trzy sztuki i wszystkie wcinają i szybko rosną. Samice kędzierzawca potrafią złożyć w jednym kokonie od stu do ośmiuset jaj, a czasem nawet tysiąc. Źródłem dzisiejszych informacji było okiem terrarysty kropka p l i terrarium kropka com kropka p l. Mam nadzieję, że się podobało. Subskrybujcie, lajkujcie i dajcie znać, czy taka seria też wam się podoba. Na razie, miłego dnia i cześć! Te, są żeście tam jeszcze? Ja żartował. Ja wam jeszcze chciał pokazać, jak wygląda łagodny pająk, bo generalnie niektórzy się mogą zdziwić, bo jak, y, bierzesz łagodnego i myślisz, że to będzie pluszak do głaskania, no to generalnie wiecie, no to są dzikie zwierzęta, nie? No. Także zacznę tutaj pryskać. Generalnie pająk jest trochę wystraszony, bo on ma otwarte terrarium.
I, i trochę się pospinął, bo, bo chciałem mu tu przeczyścić przy okazji, jak go wyciągnął, ale pokażę wam właśnie, jak to wygląda przy pryskaniu. Kajo pryską, ja tu pryskam sobie na ścianki terrarium. Generalnie mu zawsze o, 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 jak już widzicie. O, już, już się obraca, już patrzy, co tu się dzieje. O, tym razem się schował. Kurde, myślałem, że zaatakuje woda. Dobra. Podstawiam mu penseta i zobaczymy, co on tu sobie wymyśli. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. O, o, a, o. Widzicie? To jest właśnie łagodny ptasznik. To jest właśnie łagodny ptasznik. O. No kurde, powiem wam, że na ogół to się rzuca na wodę i generalnie na wszystko się rzuca. Prawie na filmu jest taki jak w opisie. No ale jak widzicie, no nie ma, nie ma, nie ma strachu. Dobra, od pensety uciekło. To teraz zobaczycie, jak to w praktyce wygląda, jak jest karmiony. Myślę, że y, będzie miał ochota na jakiegoś tam karaczanka. Damy mu nie za dużego, bo to już tako tłusto klucha. Dobra, i patrzcie teraz, jak będzie wyglądać polowanie. O, ciach i nie ma. Jak widzicie, nawet chwili się nie zastanawiał. Więc łagodny, ale dla ofiary agresywny. No, teraz już nie żartuję. Miłego dnia i cześć!